Mnie oszukała, masz rację. Wolt to jest prawdziwy Sigma. Powiedział, no, no, wiadomo, coś pewnie się działo. Ciekawe, Wolt, kurwa, ile razy ty wyłączyłeś streama ze śpiącą dziewczyną? Dawaj teraz ja, kurwa, usiądę i będę mówił, no, ta Peruwianka, co z nią piłeś, to mega pijana była. Ciekawe, czy ona wyra...
Correct?
Last name?
Yeah. Is this the name of your channel?
No, the name of my channel
What is it?
on Kick, yeah?
Yeah.
Sorry. And you just type it in on Kick.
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 You so you don't have YouTube.
Just, I don't post anything for six months there.
You you but you have
I had it, but I just, I just, it's inactive.
osiem złotych. Thank you Pasut for giving me ten thousand dollars for my birdhouse.
You add me on Facebook. You can book a Grab now.
Right of the nation.
<laughs> They are saying thank. Yeah, this is Kick. You have to download this.
for
This one, what you call a beef tapa. And this one is pares.
Okay.
Tabato.
it's just a cheap, you know.
Sabaw daw sa
And this is, this one,
It's just only ninety pesos with rice. Do you like to eat rice?
Mami.
Yeah.
this one ano, is a free, free
Yeah, okay. Don't be shy.
Yeah, yeah.
soup.
I got you.
Uy, asan yung mami?
We got you here.
Okay.
Ba't apat na to?
Wait lang. Hindi, mami lang yan.
Ah, okay sa mami.
Sa akin to.
Sa'yo yan tatlo.
Dito ka, be, para makita ka sa video niya.
Ay, uh, we hope you like this.
Guys, do you want something to drink? Maybe?
Drink?
Yeah.
Uh, you want uh, soft drink or water only?
So, like a water,
Soft drink?
Be, dito ka na.
Ano what?
water.
Upo ka na.
Water only?
Yeah.
Ate, tubig daw po.
Ako na mag-aasikaso sa'yo.
Ah, you have a lot of followers, huh?
Robciu.
Sana i-ano niya.
osiem złotych.
You have a lot of viewers, you know?
You you tell to your viewers that we, uh, they can follow us our uh, YouTube channel,
Jesteś na głównej stronie Onetu i opisują akcję w Tajlandii.
Be, Darla, excuse me.
okay? Thank you so much. Thank you po.
Push na ate.
You can show our
This one is what you call pares.
It's good.
Guys, the beef is very tasty.
why you
So you are here for blogging only or
Yes.
or travel or travel.
oh really? Or you just uh tourist visa here?
Mm. I, I vlog almost every day.
Why you choose Philippines? Oh, okay.
Really?
Why you choose Philippines?
Why why we don't die? Why we don't try to collab?
Collab?
It's okay to you.
Yeah, if you have a good idea.
So
No i dobrze, ja nie życzę im problemów. Ja nie życzę im problemów, ja nie jestem taki jak Wolt. Niech sobie rucha. Na zdrowie.
Wiecie, czemu ja też zrobiłem to z tą laską? I te, te wąchanie dupy? Bo ja się poczułem jak na wakacjach. <laughs> Widzowie, ja się poczułem jak Polak na all inclusive. Że kurwa wreszcie się mogę najebać i nikt nic, <laughs> i nikt, nikt nic nie powie. No ale się nie udał plan. <laughs> Się kurwa nie udał w chuj. <laughs> Ja... <laughs> No wreszcie się można ten... Tutaj się nikt mnie nie przyczepi. A, ups. Everyone. Świnia taka jebana. Takie, takie miała, takie kurwa podgardle jak wieprz taki kurwa, wieprz. Agresywny wieprz. I ja tylko tak. Idzie kurwa gruba, mówię odejdź kurwo. I o, i o tak kurwa, już miałem w głowie, że leci taki kurwa prawy na szczękę. Tłusta świnia pada kurwa. Absolutnie to nie było, żeby mi seksualną satysfakcję dać. To chodzi o to, Wolt, że ty zasugerowałeś, że jak się wyłączyły kamery, to ja, ja ją skrzywdziłem. I za to chuj ci w dupę. We have only twenty minutes. Hey, I love the D Js here.
But
Hey guys, the food is...
come on, no D Js here. We don't have a D Js at all.
I don't, I, I don't fuck, I don't give a fuck, the music selection. Guys, the food...
I like Doha.
Codziennie, no. Kurwa, ale one są miłe, ja pierdolę. Im to nic nie przeszkadza w ogóle, nie? Że trzydzieści lat nie przeszkadza. Że kurwa ten... A chuju, mówi się od razu i słodkie takie. To jest miłość, tak widzowie, to jest miłość. To nie może być tak, że tylko Dosię kocham. Inne kobiety też zasługują na miłość. Kurwa.
Guys, this is my childhood friend.
So my sister is... Uh, yeah. She's alright, yeah? Okay, no, no. He's here now. We're gonna fuck you up.
We'll find out.
You're gonna cry, baby. You're gonna cry.
Family first?
<laughs> Yeah. <laughs>
English. Kiss or slap? Kiss.
Kili. osiem złotych. Pasut przez ciebie będzie włączony Pornhub Philippines hach.
It's hard, baby. Not yet. I can feel it. Not yet. Not yet. It's not hard yet.
That's why, because you're playing pool and I'm angry.
I beat him a lot. <laughs> Are you kidding me, guys?
Kidding about what, baby?
Maybe next time soon.
What? What?
Sleep together. That's what they said, like, yeah.
No, no, we, we don't want to rush anything. No, baby, no worry. I like you. You're, you're a cool girl, but you, you fucked me on the... A nie, jest. W chuj jest tych Zary. Od Wolta pożycz. No, wiecie co? O Wolcie to się na razie nie będę wypowiadał. Ale no nie wiem, czy ten człowiek to w ogóle jeszcze dla mnie istnieje w ogóle. Ja raczej, raczej nie, kurwa.